Witam serdecznie Odyn z tej strony. A co tu się stało? W Polsce jestem. Ehm, moi drodzy, zanim sobie popowiadamy o tym, co było w międzyczasie, to w dzisiejszym odcinku jadę sobie sprawdzić Poraj. E, tak się składa, że mam sitko, które nie jest pogięte przez to, że zostało przeze mnie przejechane. Mam detektor, mam wodery. I w końcu jest jako taka pogoda w tej Polsce. Od kiedy wróciłem, było po, po minus jeden, śnieg, jakieś deszcze, dwa stopnie, jeden, zawieruchy, jak, e, popylina, jak nie wiem. No a teraz dopiero jest taka pogoda, żeby coś zacząć próbować. E, do Poraju mam jakieś czterdzieści kilometrów, także szybciutko to pyknie ta podróż. Zrobiłem sobie taką małą przerwę z tą kamerą i się tak jakoś nieswojo czuję, także muszę się jakoś wdrożyć. E, a czemu Poraj? Bo byłem, chciałem sobie połazić z detektorem w wodzie. E, i tam na katowickich zbiornikach strasznie, strasznie wysoki stan wody jest. I mam nadzieję, że na Poraju e, nie będzie takiego stanu. I ten Poraj mnie zawsze interesował, takie jedno miejsce, bo dużo mi tam powychodziło, powychodziło różnych przedmiotów, a nigdy tam jakoś nie miałem chęci ani czasu, żeby to mocniej sprawdzić. W dzisiejszym odcinku się dowiemy, co tam się czai w tej wodzie. Okej, w takim miejscu stoję, dojechałem już na Poraj. Idziemy właśnie tam sobie porzeźbić, ale ten, jeszcze muszę się jedną rzeczą pochwalić, bo dostałem kapciochy nowe od widzów, bo już czas, jakiś czas mieszkam sobie w tym aucie w Polsce i miałem kilka prezentów, już nie pamiętam. Pozdrawiam was na Hubertusie. Siateczkę mi zostawili. Dobra, przebieramy się. Co to, jakieś chorwackie pieniążki? A niech se leżą. Dobra, jestem gotowy. Cały jestem ubrany. Trochę się zakurzyło to nieużywane, ale idziemy do wody. Dzisiaj na niezbyt długo, bo wejdę do tej wody raptem na dwie godziny, tyle jest jeszcze słońca, a czyli tyle jeszcze będzie jasno. Ale z nastawieniem na to, żeby tutaj spać przyjechałem i żeby się jutro zaraz po przebudzeniu władować do tej wody. Ważne, żeby było ciepło. Strasznie tu płytko, ale to dobrze, jakoś tak popodmywane to jest. Zobaczymy, czy się coś znajdzie. Na razie mamy dwa kapsle, baterię i zawleczkę. Mamy pierwszą monetkę. A pierwsza monetka to, z tego co widzę, pięć groszy. Wow! Spory sygnał był. I mamy grot. Ołowiany grot. Oczywiście wędkarska, wędkarski ciężarek. Tu w takich szuwarach, w które raczej wędkarze siepią tymi przynętami i ołowiem. Dwa złote takie stare. Oczywiście nasze współczesne. Ale ktoś tutaj musiał przełazić albo z łódki mu wypadło. Wódki. Co? Kto to powiedział?
Teraz mamy zaczep na bandaże. Na ten, żeby się nie odwinął bandaż. Ale muszę, muszę przerobić trochę to sitko, bo o ile pewnie na gołej ręce się to nie ślizga, tak tutaj jest masakra. Taki poślizg jest. Muszę sobie to obkleić czymś. No, no to pokopane. Nie dość, że się rozpadało dość mocno, to jeszcze jest tutaj tak ponuro, że to się w pale nie mieści. I z tym sitkiem się nie da z tą rękawiczką chodzić i ręka już jest cała czerwona, tak jak widzicie na dołączonym obrazku. I wszystko mi mówi, wiesz co? Wychodź. Super. Zarąbiście. E, pochodziłem raptem, jeszcze się zapiaszczyło. Pochodziłem raptem, nie wiem, czterdzieści pięć minut. Dolazłem do auta, to przestało padać. Ale no straciłem, straciłem całkowicie chęć, żeby chodzić, e, chodzić w wodzie. E, czemu? Bo raz nic nie wychodzi, dwa, muszę popracować nad tym sitkiem. E, trzy, pogoda, zmarzłem kolana, w kolana mi zimno, w łapy mi zimno. Coś trzeba będzie zaradzić. No, właśnie tam sitko. Właś, właś, no, super. Trzeba coś temu zaradzić. Zrobimy sobie ciepłą herbatę i pomyślimy. No, mułem pięknie pachnie. Dobra, jesteśmy w busiku i trzeba sobie herbatkę przygotować, bo się trzeba zagrzać. Webasto puszczone. Wszystko świetnie, ładnie, pięknie. Prąd włączmy. Jest włączony, był cały czas. No. Godzina dziewiętnasta już prawie jest. osiemnasta dwadzieścia siedem. I robi się ciemno. Mm. Pięknie Włochami palonymi zaczął pach ten. Hopla. Pyk. I mamy herbatę. I sprawdzam, sprawdzam prognozę na jutrzejszy dzień. I tak jak widać na załączonym obrazku, akurat jak wstanę, to już będzie w miarę fajnie, bo ja wstaję o godzinie jedenastej, dwunastej. Także będzie po deszczu i będzie osiem dziewięć stopni. No i mam nadzieję, że jutro do tej wody mi się uda wejść. A teraz sobie porozmawiamy o tym, co było i dlaczego jestem w Polsce, dlaczego tu przyjechałem i tak dalej, i tak dalej. Więc tak, ja dwudziestego ósmego byłem w Polsce, a mniej więcej dwudziestego całkowicie wyłączyłem kamerę, odłożyłem na bok i mieszkałem sobie na górze w Dubrowniku i było tam świetnie. Zarąbiste zachody słońca, zdecydowanie najpiękniejsze miejsce w całej Chorwacji.
Natomiast no, odechciało mi się. E, posiedziałem sobie tam te tydzień chyba, tak? Zobaczcie, tu macie jedno zdjęcie, jak podchodzą chmury, zakrywają miasto. A tutaj tych chmur na przykład nie było i było pięknie widać miasto. A tutaj macie kawałek, jak się o trzeciej, o czwartej zreflektowałem, żeby wyjść i z auta i patrzyłem nagle pum, chmury jak nie wiem. I ta chmura, co chyba na dole tam była, na tym mieście się zatrzymała, to nagle zaczęła przechodzić przez, przez tą górę i aż tym busem biednym rzucało. No i obudziłem się rano i miałem już jechać do domu. Głównym takim, głównym takim, jakby to powiedzieć, moim celem było to, żeby zobaczyć, jak tam pracę przy busie. Lepiej zobaczyć na oczy. No i słuchajcie, obudził mnie rano policjant, się o dziwo okazało, i powiedział: you cannot be here, you have to follow me, you have to leave. No i pojechałem za nim, tak jak widzicie na dołączonym wideo. No i kurde, jechałem przez tą Chorwację osiemnaście godzin do domu, tysiąc trzysta kilometrów. Pierwszego dnia zrobiłem dwanaście godzin osiemset kilometrów, drugiego dnia zrobiłem czterysta kilometrów, czterysta pięćdziesiąt kilometrów, jakoś tak, pięćset kilometrów w sześć godzin. No, nagrywałem coś tam, nagrywałem coś tam, myślałem, że z tego vloga zrobię, ale finalnie, finalnie ta, nazwijmy to, kontynentalna Chorwacja była na tyle, no była ładna. Najdziwniejsze było to, że przez te dwanaście godzin, co jechałem pierwszego dnia, jedenaście czy dwanaście razy policja mnie zatrzymała. O ile na wybrzeżu ta policja chorwacka, macie kilka przebitek z tą policją, na wybrzeżu w ogóle tej policji nie ma albo nie łapie, a wewnątrz kraju, tam przy, przy stolicy, co chwilę cholera łapali. Masakra jak nie wiem. No i słuchajcie, wróciłem do, wróciłem do Polski. Pierwsze co, to pojechałem na Odyńce zobaczyć, o co to tam chodzi. Burdel jak cholera, bo o dziwo mam, mieliśmy styczeń, luty, marzec, a po prostu jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o ruch na sklepie, to on się zwiększył i, i w ogóle jakieś rekordy i, i nie mamy gdzie trzymać paczek, bo tyle tego zamawiamy i wynajęliśmy kolejny lokal, który będzie dla nas magazynem, no i tam przez jakiś czas tam pomagałem coś tam robić. Teraz już jest ostry remont, mam nadzieję, że za niedługo się uda tam wejść i wam pokazać co i jak, jak to będzie wszystko wyglądało. No i potem pojechałem do Jarka zobaczyć, jak tam z busem, no i są szyby, są, są, jest okno, okno dachowe, jest wyprowadzona rurka do tego, do baku, jest ten, solary są, jest gotowa ta, jest gotowa platforma na solary, wystarczy to wszystko tam dopiąć, przypiąć tylko. No i no, za niedługo będą robione, za niedługo będzie robiona elektronika, także troszeczkę wolno ten bus tam poszedł, pewne komplikacje tam wyszły, no ale miejmy nadzieję, że teraz się uda gdzieś powalczyć o tego busa, żeby szybciej gdzieś tam poszedł. No i w zasadzie siedziałem potem w domu z jakieś trzy cztery dni i mnie już wzięła od tej pogody i od siedzenia w domu po prostu jakaś mantra i mówię, dobra, Wylazłem, pomieszkałem sobie trochę w busie, no i mówię, dobra, czas, czas nagrywać, bo nie ukrywam, dużo nagrałem tego materiału z tej Chorwacji i dość długo schodził i w ogóle się teraz też nie ogląda. Ja się nie dziwię, bo ja tam, ja tam sam już tego nie czułem, że ja tam chcę być i dobrze, że przyjechałem, bo tutaj jest co robić. Chociaż ta pogoda, ta pogoda tutaj jest makabra w tej Polsce, przynajmniej teraz. No i co? E, tak to mniej więcej wszystko wyglądało. W międzyczasie, nazwijmy to, co się działo. No i jutro, jutro się budzę rano i, i idziemy do wody. E, teraz wam jeszcze pokażę jedną fajną rzecz, gdzie jutro pójdę na tej, na tej, na tej Pogorii. Boże, na tej Poraju. Pięć lat temu, dokładnie pięć lat temu, e, czwartego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, to już jest sześć lat temu, cholera. czwartego grudzień? To, a to ja nawet nie wiedziałem. Ja wiem, że jakoś od, od czerwca miałem kanał na YouTubie, ale potem wszystko usunąłem, bo się tam przestraszyłem, bo myślałem, że w wodzie jednak też nie można chodzić. Mniejsza z tym. Zobaczcie, jaki ja tu chudy byłem. Zobaczcie, jaki tu chudy byłem. To były początki kanału. Czekajcie, gdzie ja tu jestem. osiemdziesiąt kilo ważyłem, albo tam siedemdziesiąt pięć, a teraz sto dwadzieścia. No i właśnie tutaj w tym miejscu to jest Poraj i tam gdzieś jest obrączka. I ja jej wtedy te sześć lat temu nie znalazłem. No i może teraz się tutaj pokręcę. A czemu nie? Patrzcie, jaka chudzina. Jaka chudzina. <laughs> Jeszcze się muszę przemieścić, bo tam internetu nie ma. Starlink ma jednak plusy. Wszędzie jest zarąbisty internet, a tak z telefonu to nie wszędzie jest zasięg. Tutaj podjechałem wczoraj na tą główną plażę. No i jak tam nie będzie można wjechać i nie będzie nic wychodziło, no to tu jeszcze przyjadę. Ale teraz się już właśnie zwijam na kopalisko. Dziadek, pokaż klasę. Ciepło dzisiaj jest, o dziwo. Pokazuje piętnaście i pół stopnia. Czy to prawda? Nie wiem. Ale dziadek takie temperatury lubi. Jak tu się pozmieniało, tu jest teren. To było trochę tam w tamtą stronę to miejsce. A tutaj teraz to wykupili, ogrodzili. Tutaj są pozostałości po tym, co kiedyś było. Już jest nap-, są tutaj <laughs> jakieś kartki, że likwidują i ten pomost, żeby zabrać łodzie. Tu to się już wali, ruina. W likwidacji. Proszę zabrać do którego? Do piątego listopada, czyli pół roku temu mieli czas. A tu łódka jest. Co to jest grane? Tam kolejne. To będą likwidować? Ale w ogóle ta woda jest prześliczna. <laughs> Ale tu wali. Zero przejrzystości. To jest tam. Tam gdzieś szukałem za tym pomostem tam. A tam teren prywatny teraz. No to trudno. No nie dziwię się, że ta łódka stąd nie popłynęła. Deszczówka ją chyba Ła, a mnie w nosie zakręciło. Trzeba zacząć brać leki na, na ten, na alergię. Jestem już na tej plaży, wróciłem na nią i tak se to obwiązałem. Zdecydowanie jest lepszy chwyt na tym szorym, aniżeli na tym, no zobaczcie, mi się to obraca. Nie jestem w stanie tego w ogóle. No, teraz będzie w miarę dobrze, mam nadzieję. Zdecydowanie lepiej się kopie. Jest tu pełno kamieni i mam blachę wędkarską. Wyszła mi jakaś plomba ołowiana z sześćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć jest napisane na niej. Dziadostwo. Chcę pierścionki złote. Dwie rzeczy teraz. Gród ołowiany i jakieś kółko żelazne. Od kluczy czy od czegoś. Koszyczek. Czy koszyczek? Spirala jakaś. Wędkorskie rzeczy. Jest pierwsza moneta, słuchajcie, w takiej panierze, że to się w pale nie mieści. Normalnie to jest P R L, jakieś dwa złote. Ale paniera taka, jakby ta moneta leżała tu z pięćset lat, cholera. Dobra, chodź tu, tu wujko, wykąpiemy się. Dwa złote P R L. Słuchajcie, jest ładna biżuteria. Świeci się jak albo nierdzewka, albo świeże srebro. Chyba świeże srebro. Może tu gdzieś będzie też łańcuszek. Albo to może być złoto, bo srebro to by tutaj zaszło na czarne jak nie wiem. Czekajcie, wyciągnę to. Mam to? Mam. Czy to? No dobrze, że do wody nie wpadło z powrotem. Yy, jakieś... To jest chyba nawet nie... Nie, jest srebro, jest próba. Zaraz, zaraz zobaczę. Tak jak widzieliście, tam to jest srebro, bo się przyjrzałem. Nagram wam potem przebitkę. Tu mam jakieś szpetne bryle i koło tego dziadostwa yy, kopię każdy sygnał, bo szukam tego łańcuszka. Srebrny, cienki łańcuszek na bank z tego będzie to sygnał, będzie niemrawy, może wydać żelazo nawet iść. Jest koszyk, zanęta w środku. Da się to jakoś wypukać? Da się. No. Zimno, <laughs> powiem wam, że zimno. Znowu jakiś wędkarski szajs. Digi-dongi. Kolejny wędkarski dings. Jakaś samoróbka. Radosna twórczość. Druga moneta dzisiaj. Co to za moneta? dwadzieścia groszy. Widać to? Czerwień na dole, biel u góry. Z tej strony też.
W takim śmietniku jak tutaj wyłuskanie fajnego sygnału jest bardzo satysfakcjonujące, tylko że akurat tutaj go nie ma. <laughs> Jest gdzieś tam. Tamten przedmiot mi umykał z sita, ale tu mam następny, następna spiralka. Trzy czwarte to sprzęt wędkarski. Normalnie złota moneta. Co to jest? Z pięć złotych z P R L u? pięćdziesiąt groszy aluminiowe. Ja cię chrzanie. Takie coś tu się jeszcze stało. Kolejny ciężarek ołowiany. Jaki kurde dziwny. Samoróba znowu. Sygnałów tu jest, tylko że tak są pomaskowane. Czekajcie, bo tu jest jeszcze jakiś, jakaś żyłka. A wezmę ją też. Koniec kopania. E, kurde, słonko wyszło przez chwilę, było tak fajnie. Jakby to słonko było na wierzchu, to by człowiek byłby taki, wiecie, skory do roboty, do wszystkiego. Się tu wszystko suszy. No i podsumowanie, kapslowe podsumowanie. E, jakieś dziadostwo. <laughs> A tu jest jeszcze kuna się ostała. To kuna to nie stąd. Ale te całe dziadostwo, co tutaj jest, typu te kulki ołowiane, te sprzęty wędkarskie, trzy monety i to wszystko to tutaj stąd. Jeszcze muszę pozbierać, właśnie, jeszcze muszę pozbierać z podłogi niektóre rzeczy, bo jak wodery ściągałem, to mi się wysypały. I, i ten. I do kosza tu nie idę, bo jest cały zawalony. E, wyrzucę gdzie indziej to. No i fant wypadł. Sreberko. Dewocjonalia. Taśma się bardzo dobrze sprawdziła. Tylko muszę jeszcze tutaj to obwinąć, bo tu głównie przecież e, wytrzepuję ten piach, nie? I mi się coś zgrało, cholera, tu było dobrze, tylko że tak, jak to jest pełne wody i mułu, no to trudno to tak wyciągnięte trzepać. Poprawki, poprawki, chowamy. Hopla. Ostatnie, ostatnie promienie światła. Dzisiaj jeszcze muszę przyjechać, trzeba kupić coś do żarcia, bo nic nie kupiłem dzisiaj do żarcia. Nie wiem, czy to starość, czy co, ale kurde, kolana czuję. Zimno mi w kolana bardzo. Nigdzie nie czuję zimna, tylko w kolana. Tam ktoś mi gadał. Pamiętam te sześć lat temu, jak chodziłem po tej krze i tak dalej. Wcześniej też z dziesięć lat temu. Ale ten... I tak mówiłem, tak, tak, będzie mnie boleć, a może to akurat, kurde, to, może to to. Chociaż wątpię. Ja pozdrawiam tu widza z wielkim wilczurem. Może go będzie widać. Pogadaliśmy sobie chwilę, ale ja teraz jadę do kuzyna. Prawdopodobnie do kuzyna. Bo jutro się szykują poszukiwania organizowane przez Odyńce i trzeba tam być. A to jest kapkę stąd. Ale zimno! Grzej się, kurde, dziadzie! Ale zaraz ci przygazuję, żeby ci chciał się tak zagrzało, żebyś miał potem ogrzał.
Dojechałem do kuzyna, posiedziałem z rodzinką, zrobiła się godzina dwudziesta czwarta. E, teraz już mam wszystko zagrzane, wszystko ładnie, pięknie tutaj w busiku. I ja dzisiaj to nagrywam i dzisiaj jest dziewiąty zero czwarty, wy to zobaczycie jedenastego. I prawdopodobnie jedenastego we wtorek, tak? We wtorek jedenastego w granicach godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej zrobię tego streama, godzina dwie, żeby sobie z wami pogadać. No a w dniu jutrzejszym z samego rana się budzimy, muszę się przestawić i muszę wstać, także idę teraz spać. No i poszukiwania pod Radomskiem i to będą poszukiwania zabytków za zgodą konserwatora zabytków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale to w dniu jutrzejszym. No i będzie nas trochę, także być może się uda coś fajnego znaleźć. Tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że się podobało. Polska. Oby pogoda dopisała. Tyle z mojej strony. Cześć.